A u nas królował P R L i marzenie o własnym M cztery i oczywiście o własnym małym Fiacie. To właśnie tutaj w Warszawie przy ulicy Pańskiej mieszkał inżynier Stefan Karwowski, główny bohater serialu Czterdziestolatek. Dlaczego o tym opowiadam i przywołuję demony socjalistycznej przeszłości? Bo dzisiaj będziemy jeździć polskim małym Fiatem sto dwadzieścia sześć z roku siedemdziesiątego siódmego. Maluch to oczywiście główny motoryzacyjny bohater wciąż bardzo u nas popularnego serialu Czterdziestolatek, który powstawał w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt siedem. Perypetie inżyniera Stefana Karwowskiego i jego rodziny to doskonałe studium polskiej rzeczywistości lat siedemdziesiątych, w której nie brakowało typowych dla okresu P R L absurdów i tragikomicznych wydarzeń. W sumie nakręcono dwadzieścia jeden odcinków serialu, a później film fabularny na jego podstawie. Kiedy Maluch pojawił się na początku lat siedemdziesiątych, był samochodem marzeń, był niedostępny. Serial Czterdziestolatek podziałał jak tuba propagandowa. On mówił, pracujesz, to masz pieniądze, stać cię na samochód. Prawda jest taka, że stać było niewielu i tak z grubsza pozostało do dzisiaj, bo za dobrze utrzymany egzemplarz z lat siedemdziesiątych trzeba wciąż zapłacić nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dla wielu Maluch był ucieleśnieniem marzeń. Ale Maluch miewał swoje kaprysy. Dlatego każdy woził w nim kijek, który pełnił podwójną funkcję. Albo podtrzymywał opadającą podsufitkę, albo, albo służył do odpalania.